W La Floridicie, w Hawanie, e, zrobił setki tysięcy, jak nie miliony. Zasłynął w zasadzie z robienia właśnie daiquiri, więc on tych limonek, tych, tych, tych cytryn to nawyciskał się całe mnóstwo przez całe swoje życie. W mniejszej wersji to taki flip, natomiast e, gdybyśmy zrobili w long drinku, to wtedy będzie eggnog. Czyli my sobie wrzucamy co? Najgęstsze jajko, prawda? To wlejemy sobie tyle, żeby było troszeczkę. Żeby nie było za mocne. Zobaczymy, co wyjdzie. Cokolwiek, z tego względu, że mają profilowane ścianki i troszeczkę to zaburza yy, pracę lodu wewnątrz. To co? Miało być czekoladowe? Miało być więcej? No i jest. Zawiesiło nam się coś? Czyli barman dobrze wytrząsł. Kaszasa jest napojem alkoholowym, narodową wódką brazylijską produkowaną z trzciny cukrowej, ale nie można jej nazywać rumem. Rum również jest produkowany z trzciny cukrowej, ale procesy produkcyjne są inne. Brazylijska kaszasa, nie mimo że na trzcinie cukrowej nie jest rumem, jest kaszasą. Kaszasa jest kaszasa. Rum. To, co mamy tutaj, zasypujemy teraz lodem kruszonym. Barman już. Czy to będzie kaszasa? Wtedy mamy cachaça de caipirinha. Czy to będzie wódka? Mamy wodka de caipirinha. Jeżeli mamy tequilę, tequila de caipirinha. Cokolwiek wlejemy, zawsze caipirinha przejmuje nazwę od alkoholu, który został użyty. Żeby było przyjemnie, moi drodzy, i smacznie, na bazie bourbona o nucie miodowej. Ja myślę, że cytrynka, miodek i bourbon bardzo dobrze. Wystarczy teraz to tylko lekko przemieszać.
I caipirinha mamy gotową.
Majeczka, podajesz.
Masz.